It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, dziś nagrywamy, jak stworzyć przeglądarkę w Wordzie. Na końcu pokażę cały przykładowy kod. Tworzymy nowy projekt i otwieramy go. Jak już uruchomi się VB, to piszemy w subie, w którym jest zielono. Usuwamy to zielone, to piszemy, jeśli jest to pierwszy projekt, to piszemy userform1.show, a jeśli drugi, jak w moim przypadku, to piszemy userform2.show. Jak już napiszemy, to klikamy plus przy forms i wtedy na forms klikamy prawym przyciskiem myszy i wtedy najeżdżamy na insert i klikamy userform. Ja już mam userform stworzony, to klikam na userform 2 podwójnie. Musimy dodać teraz kontrolkę przeglądarki, ja mam to już zrobione. Robimy to poprzez kliknięcie raz na tło okienka i klikamy Tools i wtedy klikamy Additional Controls. Wtedy wyszukujemy i zaznaczamy Microsoft Web Browser i klikamy około, żeby dodać obiekt, klikamy w toolboxie daną kontrolkę i klikamy tam, gdzie ma być. Robimy podobnie, jak na filmie.
A oto efekt końcowy.
Jeśli wam się spodobał poradnik, to dajcie suba, lajka i komentarz. Pa!
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.